Siemaneczko, jestem Grubiaksa, to jest pierwszy odcinek z gier na A10 i dzisiaj ze mną jest
Fafelek.
i moja siostra, która teraz kameruje, i dzisiaj gramy w Soccer Physics.
Weronik.
Już dużo ludzi na pewno zna tą grę. No i co, no to zaczynamy. No to jesteś gotowy?
W. No.
Dobra, ja jestem jakby coś po prawej o, jeden dla mnie.
O.
Para, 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 para. Ho, ho, ho.
A!
<laughs> Czekaj. Skopa w jaja. Franek, broń. Franek!
Franek
Franek! Co ty zrobiłeś?
do las.
<clears throat> 3 rundy nagramy, oki?
Dobra.
A jakie kopy. Ej, bramkarz mi uciekł!
A to jest mój!
Ale mi bramkarz uciekł! <laughs> Ja nie bramkarza nie miałem. <laughs> O, jakie fikołki, flipy. Spadaj! Ja nic nie zrobiłem. O, jeden dla mnie. Jeszcze dwie rundy. <laughs>
Gówno.
Zjedz, patrz, gówno, zjedz równo.
Popij herbatką, a później ci gładko.
Co ja zrobiłem? Podanie, Lewandowski odbiera piłkę, niestety mu się nie udało.
Błaszczykowski.
Błaszczykowski leży na ziemi i wykopuje gol.
Tak, kurwa. O kurde!
<laughs>
<laughs> Nie!
Ta gra jest przecudna. Pepeł.
O kurde, nie, nie, nie!
Wykop to do siebie, tak, do siebie.
Kurde! Super, to kurde.
To jest fajowa gra.
Tata wbił do pokoju.
Właśnie.
Tata.
Ej, mi znowu bramkarz uciekł. Nie, broń to, Stachu!
<laughs>
Ej, bo mi znowu bramkarz uciekł.
Ej, Sławomir Szmal. O kurde, to była ładna bramka.
Ej, mi znowu bramkarz uciekł tam. Gdzie mnie murzynie po jajcach kopiesz? <laughs> Masz.
O!
Nie!
Poprzeczka!
Broń!
Tak! Dawaj lajka.
O! Pyną.
<laughs> Tak!
No ty!
Nie, Stachu!
Stasiu Podlasin.
<laughs> Wygrałeś!
Dziękuję siostrze.
Ostatnia runda.
Nie, bo to za lupowo.
To jeszcze dwie ostatnie rundy. Dobra.
O kurwa.
Ja podskoczę. O nie, odcinek już idzie do dupy.
Nie idzie.
Tak.
Nie idzie.
Ło, widziałeś mojego murzyna? Co to po plecach piłka poruszy? Rozwalisz mi klawiaturę.
On to kupi sobie nową.
To ty mi odkupisz. Może nie, Błaszczykowski, kurde, Wertes 1. Jestem ogarem w tej grze, a ty nie.
Dziękuję. <laughs> Dziękuję, ogarze.
No, ja ogarniam, a ty nie. Strzelam bramki.
Ta?
<laughs> Moja piłka. Gdzie mnie, Franciszek, kopiesz po dupsku? Moja piłka, nie zostaw mi ją, moja!
Nie! Nie, nie, nie!
Tak! Kopaj, kopaj!
No kurwa!
No Filip, nie, dobra, idziesz do domu. Tak! Tak! Yeah! Murzyn! No. Tak się bawisz? Dobra. <laughs>
Ale bramka!
Nie.
Au!
Ostatnia runda. No przyciśnij coś! <laughs> Akurat 5 minut. <laughs> Jaki Franek. Bez głów! Bez głów! Ból. Ból.
<laughs> Dwa samobuje, kurde.
<laughs>
Dawaj, nie, rewanż!
0 do 5.
Dajesz, dajesz. Super Physics.
Ej, co mój bramka?
O, jaka bramka! Ja walę!
Ja dostałem padaczki. Mój bramka skakał po ścianach jak głupi.
Ale się uratowałem, Wiktor!
Kopa!
Ja pierniczę, ja pierniczę!
Hej! Ten skopa w jaja! O nie, jeszcze śnieg!
Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj!
Franecki golos!
Dawaj, Szczęsny, dawaj! Broń to, broń to, mój kochany!
Franco!
Franek do nas!
<laughs> Franek Dolas?
To był ten, jaka ładny samobój, proszę państwa, najładniejszy samobój tych mistrzostw.
Nie! 2015.
Ta, Soccer Physics.
No. Nie!
Tak, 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 tak!
A.
O, ale strzał, proszę państwa!
Hej, mój bramkarz! Mój...
Proszę państwa, nie! Nie!
<laughs> Nie droj się!
Nie! Proszę państwa, nie!
Cicho bądź!
Polska nie ma szans na finał mundialu!
<laughs> No co to za brzęczenie?
Tata wierci.
Dobra, wiecie co? Tak zakończymy mój odcinek.
Ała, ała, ała.
Zaraz ja ci strzelę gola.
Ała, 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 ała.
Jak? Jak? Jak nie? Pusta bramka, proszę państwa!
Zostaw to! Franek! Wow! Wow! Tak! Franek! Kopaj to w pupę jeża!
O, Krystian Gołoszewski jest dostępny.
Moje. Kopa w jaja. <laughs> Wow!
Dzięki, że mi skrzywiliście pies.
Co?
Dzięki za bolenie.
Dobra. Tak zakończymy ten odcinek. Subskrybujcie, łapkujcie. Do zobaczenia i cześć. Widzimy się w następnym odcinku. Buja!